Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie i jak zapewne widzicie po tytule odcinka, dzisiaj zapraszam Was na makijaż kosmetykami z drogerii Kontigo. I dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z drogerią Kontigo, dlatego że w październiku obchodzą swoje 8. urodziny, więc z tej okazji przygotowali całą masę różnych promocji, ale taką największą, najfajniejszą moim zdaniem promocją jest ta, o której Wam teraz wspomnę i która obowiązuje od 20 do 23 października. Także jeżeli oglądacie ten film w czwartek, no to macie jeszcze czas do niedzieli, żeby złożyć ewentualne zamówienie. I jest to promocja 2 plus 2, czyli wrzucacie sobie 4 produkty do koszyka, płacicie za 2, 2 pozostałe są za darmo. Są drobne wyłączenia, jeśli chodzi o marki przy okazji tej promocji, dlatego że na pozostałe marki obowiązuje inna promocja, ale o wszystkim opowiem Wam na dole w opisie. I dzisiaj pokażę Wam zarówno kosmetyki, które już znam, które świetnie mi się sprawdzają, bo znam je już od kilku dobrych miesięcy, ale też miałam taką możliwość, że Kontigo podeśle mi jeszcze paczkę z kilkoma ich innymi produktami i poprosiłam moją koleżankę, która można powiedzieć jest takim heavy userem Kontigo, o polecenie mi kilku produktów, tak żebym mogła przetestować jak najwięcej. Także dzisiaj zobaczymy, jak te produkty połączą się ze sobą w takiej konfiguracji, bo ja co prawda miałam okazję już troszeczkę potestować, bo tę paczkę mam już od półtora tygodnia ze sobą, natomiast nigdy nie połączyłam wszystkich tych produktów razem na mojej twarzy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I na twarzy póki co mam jedynie ceramidy z Basic Lab, ale przejdę teraz do przeciwzmarszczkowego kremu do twarzy Anti-Aging na noc marki Pomegrace. Jest to bardzo lekki krem, który szybko się wchłania, ma taką wodnistą konsystencję, także myślę fajny pod makijaż, ale jeszcze w konfiguracji z kremem BB, który Wam zaraz pokażę, go nie stosowałam. I krem w ogóle ma bardzo ładny zapach, to jest taka lekka nuta owocowa, ale nie przytłaczająca. A jeśli chodzi o krem pod oczy, to akurat tego gagatka wybrałam sobie sama, bo przekonało mnie to drobne opakowanie, fajne do podróży, dodatkowo higieniczne, bo jest to krem wyciskany i to jest pietruszka i kokos. W ogóle 94% tego kremu to składniki pochodzenia naturalnego. I nakładam go pod oczy i na powieki. Ta promka 2 plus 2 Kontigo obowiązuje też na inne produkty pielęgnacyjne, też te do ciała, na przykład na markę BioLove, więc jeżeli lubicie tę markę, to myślę, że warto się zainteresować. I skoczę jeszcze zaaplikować SPF 50 z Basic Lab i za chwilę do Was wrócę. Pielęgnacja odhaczona, więc możemy przejść już do makijażu. I zacznę od kremu BB, który już Wam polecałam i to jest Moonish Natural z SPF 50. Zdetronizował, przyznam szczerze, kremy Missha Perfect Cover, bo po zmianie szaty graficznej Missha już tak w 100% mnie nie zadowala. Jeśli chodzi o krem BB, to mam go w odcieniu 01 Ivory i pasuje mi idealnie. Podobają mi się te neutralne tony, ale też niezbyt sine, niezbyt żółte jednocześnie. I z tego kremu zwykle korzystam na co dzień. Mam go po prostu w oddzielnej kosmetyczce w salonie i kiedy muszę się szybko pomalować, to właśnie sobie z niego korzystam. I jeśli chodzi o jego krycie, powiedziałabym, że jest średnie, takie zadowalająco średnie, jednocześnie nie obkleja twarzy, nie obciąża jej.
Także wygląda cały czas tak fajnie, lekko i świetliście. I fajnie radzi sobie też z zaczerwienieniem, dlatego że moja buzia trochę czerwieni się teraz przez to, że jest delikatnie przesuszona, chociaż wychodzę z nią na prostą, ale od stosowania retinolu i budowania tolerancji mam z nią taki, wiecie, troszeczkę bardziej wrażliwy moment w życiu, więc muszę ją bardzo solidnie nawilżać. I lekko mi się też czerwieni, a na pewno łatwiej to przychodzi niż w okresie takim, wiecie, wakacyjnym, letnim. Krem BB nałożony, więc przechodzę od razu do korektora pod oczy. Ja mam go akurat w kolorze 01 i to jest po prostu Under Eye Concealer, więc jest lekkim korektorem o optymalnym kryciu, ale też nie obciążający. I ta jedynka, zobaczcie, bardzo ładnie zgrywa się z tym kremem BB, więc jeżeli mniej więcej moje polecenia kolorystyczne Wam się sprawdzają, jeśli chodzi o podkłady i korektory, to to może być naprawdę fajne kombo. I nie mam dzisiaj potrzeby aplikowania korektora w inne miejsca, także tak to już pozostawię. I przejdę teraz do szybkiego modelowania twarzy na mokro. Skorzystam ze sticków, które już Wam polecałam na Instagramie. To jest marka Moonish i tutaj mam stick Natural Contour. I kredka jest bardzo kremowa, nie ma kompletnie żadnego problemu, żeby ją rozetrzeć, nie zastyga w trakcie, także możemy ją sobie nałożyć na wszystkie elementy twarzy, które chcemy wykonturować i dopiero później rozcierać. I to jest kolejny produkt, z którego lubię korzystać na co dzień, kiedy szybko muszę się pomalować, wyjść z domu i nie mam czasu, wiecie, na rozcieranie bronzera przez 5 lat i zastanawianie się, czy będzie zbyt ciepły, czy zbyt zimisty. Wtedy właśnie używam sobie tego bronzera, bo ani nie jest zbyt intensywny, ani nie przytłacza mojej twarzy, po prostu ją idealnie modeluje. Jednocześnie nie wyglądam też zbyt chłodno, nie mam takich, wiecie, sinych plam na policzkach, także naprawdę polecam, warto się nim zainteresować. Użyję kolejnego sticku z Moonish i to jest już róż, mam go w odcieniu Pink Flush. Kolejny produkt idealny na co dzień, upiększający policzki, nie przytłaczający, o idealnej tonacji. O, i zobaczcie, fajne w nim jest to, że kiedy rozcieracie go po twarzy, to nie odkleja się od policzka, ani też nie jest zbyt intensywny, także nie musicie się martwić, że jeżeli nałożycie, wiecie, zbyt dużo, to że przytłoczycie sobie te policzki, jak w przypadku niektórych takich wręcz farbek, jeśli chodzi o róże w kremie. Także tutaj ten pigment moim zdaniem jest idealnie wyważony. Pora przypudrować twarz i przestrzeń pod okiem potraktuję pudrem Rosie, który, no nie ukrywam, wybrałam właśnie z polecenia mojej kumpeli i to był taki produkt, który naprawdę bardzo mocno mi polecała. I to jest dokładnie Diamond Veil, puder sypki, ma delikatnie rozświetlać, tak jak moja koleżanka powiedziała, ma satynowe wykończenie, nie ma dużych drobin i powiedziała, że ona korzysta z niego również pod oczami, także zaraz zobaczymy, jak to będzie się w konfiguracji z tym korektorem sprawdzać. Jest bardzo leciutki, jak chmurka, także nie dziwię się, że faktycznie są osoby, które korzystają z niego pod oczami, bo właśnie tak nie oblepia tej przestrzeni i nie obciąża, w szczególności jeżeli macie cienką skórę pod oczami. I faktycznie daje miękkie, satynowe wykończenie, to nie jest turbo rozświetlający puder, także fajnie, jeżeli macie rozszerzone pory, bo nie będzie ich podkreślać, nie będzie też podkreślać faktury skóry.
jeżeli macie jakieś niedoskonałości. A resztę twarzy mam ochotę potraktować pudrem bardziej matującym, dlatego że krem BB, który nałożyłam, jest dosyć świetlisty, więc chciałabym zestawić go właśnie z bardziej matującym pudrem i mam tutaj puder Moia Invisible Rice Powder i to jest puder sypki ryżowy. Daje efekt idealnie matowej skóry, także zobaczymy, jak przytrzyma mi mat, w szczególności na czole. Jak na puder ryżowy nie wygląda tak pergaminowo i też jest dosyć lekki w konsystencji, więc no nie obciąża twarzy i nie zasusza jej, przynajmniej na razie. Mimo tego, że jest to biały puder, to nie zmienia koloru mojego podkładu. I teoretycznie nie musiałabym się już dodatkowo modelować, tym bardziej, że mamy środek dnia i zakładając, że zrobię taki makijaż, w którym będę dzisiaj funkcjonować, to to modelowanie by mi wystarczyło. Natomiast muszę pokazać Wam bronzer prasowany również z Moonish Natural, który również świetnie mi się sprawdza i to jest Moon Rock Bronzer. I to jest taki lekko satynowy bronzer, który ma przepiękny kolor. I to już jest bronzer troszeczkę intensywniejszy w kolorze niż ten stick, ale fajnie można nim podkręcić konturowanie i też bezproblemowo się rozciera. Jest taki wręcz niby prasowany, ale jednocześnie kremowy w konsystencji i ma bardzo ładne satynowe wykończenie, które zmiękcza makijaż, ale też go zbytnio nie wyświeca. I skoro nałożyłam jeszcze bronzer prasowany, to idźmy za ciosem i skorzystam jeszcze z takiego duo z Rosie. Mamy tutaj róż i rozświetlacz, także niewielką, taką myślę symboliczną ilość różu zaaplikuję na policzki, ale głównie skupimy się na rozświetlaczu. Mój policzek wygląda teraz bardziej brzoskwiniowo i przejdźmy do rozświetlacza. Rozświetlacz również ma brzoskwiniowe tony, ale raczej nie będzie mnie przyciemniał. Trochę kojarzy mi się z takim rozświetlaczem mega popularnym kilka lat temu i to był rozświetlacz MAC Soft and Gentle, jeśli dobrze pamiętam. Tak, sprawdziłam, to był MAC Soft and Gentle. Także tutaj mamy do czynienia z bardzo podobnym rodzajem rozświetlacza. Także makijaż twarzy mogę już uznać za skończony, więc zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu. W międzyczasie opanowałam makijaż brwi i na powieki zaaplikowałam bazę w połączeniu z odrobiną korektora, czyli standardowa procedura, i przechodzimy już do cieni. I zdecydowałam się na kilka pojedynczych cieni z Mystic Warsaw. Mam taką paletę magnetyczną, a w niej kilka różnych i neutralnych, i trochę bardziej szalonych kolorów, tak żebym mogła, wiecie, zrobić jakiś makijaż pasujący mi do dzisiejszej stylizacji. Także zacznę od matowego beżu. Jeśli chodzi o matowe beże, to mamy dwie opcje, taki jaśniejszy, mleczny oraz ciemniejszy, po prostu beżowy kolor, także myślę, że skorzystam właśnie z tego trochę ciemniejszego. I to jest kolor Nude Light. Bardzo aksamitny matowy beż, nie osadzający się na skórze. O, jeśli chodzi o kolor, to akurat ten odcień beżu jest właściwie w odcieniu mojej skóry, także fajnie, bo jakoś bardzo mnie nie rozjaśnia, A też ja nie zawsze lubię, kiedy matowe beże mnie rozjaśniają. Zależy jeszcze oczywiście przy jakim typie makijażu. Na przykład ten jaśniejszy beż może fajnie wyglądać w wewnętrznym kąciku dzisiaj, ale przy takich dziennych makijażach raczej stawiam na beże w odcieniu mojej skóry. I skoro już wspomniałam o tym jaśniejszym matowym beżu, to go zaaplikuję. To jest kolor Angel Light i nakładam go w wewnętrznym kąciku. I to jest fajna alternatywa dla błysków, jeśli chodzi o rozświetlanie wewnętrznych kącików. No bo ja też nie zawsze mam ochotę te błyski szampańskie w wewnętrzny kącik aplikować, w szczególności jeżeli dużo dzieje się na moich powiekach i jest tam dużo różnych błyszczących wykończeń. I dzisiaj trochę niestandardowo najpierw zaaplikuję błysk, to znaczy dla mnie standardowo, bo ja w dziennych makijażach zwykle najpierw aplikuję błysk, a później maty, ale tutaj na kanale robię to rzadziej, dlatego że robię też mocniejsze makijaże. W każdym razie bardzo zainteresował mnie ten cień z Rosie, to jest żelowy mus do oczu. I powiem Wam, że on na swatchu wygląda bosko, także stwierdziłam, że właśnie dzisiaj go sobie przemycimy. Zobaczcie, w ogóle ma taką bardzo mięciutką, kremową konsystencję i wygląda jak szampańska tafla. Także lecisz, kochany, na moją powiekę. I właśnie myślę, że do takich, wiecie, wyjściowych makijaży może się fajnie sprawdzić. Myślę, że może być też fajną podstawą, bazą pod kolejne błyski. I przyznam Wam szczerze, że mam ochotę trochę poszaleć, jeśli chodzi o makijaż oczu, więc przejdę od razu do takiego przepięknego, intensywnego koloru, czyli Swimmer Light. Mam dzisiaj taką granatową bluzkę, więc myślę, że to się obroni. I będę budować tym cieniem załamanie mojej powieki. O, jaki ten kolor jest piękny i też dosyć mocno napigmentowany, ale jednocześnie nie przykleja się tak bardzo do powieki, więc mamy cały czas nad nim kontrolę i mogę go rozetrzeć do pełnej chmurki. A jeśli chodzi o dolną powiekę, to skorzystam z takiego burgundowego cienia Captivating Night. Spodziewałam się, że może pigment będzie delikatniejszy niż w wyprasce, ale tutaj mamy dokładnie to samo. I odrobinę tego cienia nakładam również w zewnętrznym kąciku na górze, tak żeby połączyć te dwa cienie. Jeśli chodzi o dolną powiekę, to użyję jeszcze błysku Rose Light, bo mam wrażenie, że takie lekko różowo-czerwone nuty w kontraście z tym morskim kolorem będą fajnym rozwiązaniem. Wykończenie tego cienia jest takie bardziej perłowe, więc nie błyszczy jakoś bardzo, bardzo mocno, ale jednocześnie nie będzie podkreślać mi tutaj moich, wiecie, linii pod oczami. Jeszcze górną powiekę mam ochotę delikatnie potraktować takim błyskiem i to jest Breezy Light. Także skorzystam po prostu z opuszka palca i nałożę go tutaj w centrum, tak żeby przenikał się z tym szampańskim, kremowym cieniem, który zaaplikowałam w pierwszej kolejności. Na dolną linię wodną zaaplikuję teraz taką beżową kredkę z Mystic i fajnie, bo jest automatyczna, także nie trzeba jej temperować. Bardzo ładnie przykleiła się do linii wodnej i też podoba mi się ten odcień beżu, nie jest zbyt ciepły. I skorzystam jeszcze z takiego eyelinera w formie markera z Mystic Warsaw. Zrobię sobie kreski.
Mamy tutaj do czynienia z filcową końcówką, która bardzo precyzyjnie sunie po powiece. Nawet mogę gadać i ją rysować. O wow, mega łatwo poszło. Kreski gotowe, więc teraz wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne. Mam tutaj taką maskarę z Mystic, efekt maksymalnie wydłużonych rzęs. To raczej z moimi tutaj cudów nie zdziała, bo one same z siebie mają 2 mm. I tak, słuchajcie, wygląda jedna warstwa tego tuszu. Nie będę nakładać drugiej, bo będę doklejać sztuczne rzęsy, więc nie chcę ich obciążyć. Jak na jedną warstwę, to widzę, że szczoteczka całkiem nieźle rozdziela te rzęsy. Tutaj nie ma pola do pająków. Faktycznie bardziej wydłuża niż pogrubia, ale do kresek i tak będę wolała dokleić sobie sztuczne, bo właściwie kreski pożerają mi jakby całą przestrzeń widoczności moich rzęs. A rzęsy, które będę doklejać, pochodzą również z Kontigo i to są rzęsy Rosie. Ja nawet nie wiedziałam, że oni mają rzęsy. Wyglądają tak. Jestem ciekawa, jak będą prezentować się na oczach, bo jeśli chodzi o ten model, to kojarzy mi się trochę z którymś modelem rzęs Mio. Także zobaczymy, czy też są tak komfortowe w noszeniu. Fajnie, bo te rzęsy od razu wskakują na swoje miejsce w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku, bo są dobrze wyprofilowane. Także nawet nie potrzebuję tutaj, wiecie, pęsetki, żeby jakoś mocno je dociskać, bo same się dociskają. I jeszcze w międzyczasie na szybko zrobiłam makijaż ust. Skorzystałam z takich dwustronnych konturówek. Ja posiadam je w dwóch kolorach, także skorzystałam z tych brzoskwiniowych części i zrobiłam sobie takie lekkie ombre. I na to zaaplikowałam olejek z Moonish. Zawsze mi polecacie te olejki, jeszcze zanim w ogóle poznałam markę, to kilkukrotnie pojawiały się wśród Waszych poleceń i ja mam tę wersję Watermelon teraz na usta i też dzisiaj zabezpieczałam usta w trakcie nagrań właśnie tym olejkiem. Także możemy przejść już do podsumowania. Jest godzina 14:32, także spotkam się z Wami jeszcze wieczorem, bo jestem bardzo ciekawa, jak utrzyma mi się mat na tych pudrach, które dzisiaj zaaplikowałam. W szczególności jestem ciekawa tego ryżowego pudru, czy przytrzyma mi mat na moim czole. Tym bardziej, że aplikowałam te pudry na krem BB, a kremy BB zwykle są trochę bardziej świetliste na twarzy. Póki co makijaż twarzy wygląda, uważam, bardzo dobrze. Tam, gdzie się mam błyszczeć, to się błyszczę, bo mam rozświetlacz, ale tam, gdzie chciałam matu i takiego bardziej satynowego wykończenia, to tak też jest póki co. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to muszę Wam przyznać, że cały czas moja uwaga skupia się na rzęsach, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo ja co prawda nie używam takich rzęs, których nie mogę podkleić, wiecie, od spodu, bo te są po prostu trochę bardziej intensywne, ale mają coś w sobie i muszę przyznać, że tak fajnie dopełniają ten makijaż. Dajcie mi znać, czy mnie przytłaczają, czy wolicie mnie w krótszych, czy te są optymalne dla mnie, bo bez problemu tak naprawdę byłam w stanie je przykleić i to mnie do nich przekonało, dlatego że są fajnie wyprofilowane, więc nie trzeba się gimnastykować, żeby dokleić je porządnie.
Jeśli chodzi o makijaż oczu, na pewno będę wracać do tego cienia w kremie, naprawdę super i solo, jak również jako baza pod kolejne błyski. Jeśli chodzi o maty, to właściwie bezproblemowo mi się z nimi działało, a korzystałam, tak jak widzieliście, z dosyć trudnych kolorów, tak jak na przykład ten morski. Jedyne co, to te błyski mogłyby być dla mnie trochę bardziej błyszczące, bardziej metaliczne, bo tutaj mamy do czynienia z perłowymi wykończeniami, ale z kolei to ma swoje plusy w momencie, kiedy macie powiekę dojrzałą, bądź powiekę, która posiada sporo załamań. Wtedy właśnie te bardziej perłowe błyski upiększają, wygładzają powiekę i nie podkreślają załamań, także coś za coś. Jeśli chodzi o eyeliner, bardzo szybko i precyzyjnie byłam w stanie wykonać te kreski, także tutaj na plus jest intensywny, czarny, nie jest zbyt wodnisty, więc nie rozlewa się poza kontur kreski. Naprawdę bardzo fajny produkt. A jeśli chodzi o usta, to to połączenie bardzo mi się podoba, natomiast ze sobą teraz w drogę zabieram tylko ten olejek watermelon, nie będę już reaplikować konturówki. Podejrzewam, że jak coś zjem, to konturówka też będzie się zjadać, bo jest nasączona olejkiem. Natomiast też uważam, że taki efekt z samym olejkiem na ustach przy tym makijażu oczu się obroni, także zabieram go ze sobą i będę w ciągu dnia dokładać. Także to tyle na ten moment, widzimy się wieczorkiem, zobaczymy, jak potoczy się sytuacja z pudrami i z matem na mojej twarzy, także do zobaczenia później. Dobra, moi drodzy, wracam do Was po kilku godzinach, jest dokładnie, pokażę Wam godzinę, chociaż telefon jest moim podglądem, ale 22:58. I makijaż bez poprawek wygląda tak, jak widzicie. Jak obiecałam, już później korzystałam tylko z tego olejku, a konturówka mi się wyjadła po obiedzie. I jeśli chodzi o świecenie, to wyświeciłam się tam, gdzie się tego spodziewałam. W ogóle zwykle ta prawa strona <laughs> bardziej mi się wyświeca od lewej. I wyświeciłam się tam, gdzie zaaplikowałam ten satynowy puder, czyli na nosie, na policzkach, na brodzie. Jeśli chodzi o czoło, to czoło świeci się mniej, chociaż przebija taka lekka, rozświetlona poświata. Ale gdyby cała twarz świeciła się w tym stopniu, to nawet nie miałabym potrzeby się dopudrowywać. Konturowanie na twarzy utrzymało się pomimo tego wyświecenia, nie ma żadnych przetarć, żadnych prześwitów, plam, także pod tym kątem ok. Co do makijażu oka, miałam wątpliwości, czy ten cień kremowy mi się utrzyma równomiernie na powiece, czy nie pozbiera mi się w załamaniach, ale nie widzę, żeby się pozbierał. Za to widzę, że trochę moja prawa rzęsa się zaczęła odklejać w wewnętrznym kąciku. Jeśli chodzi o kredkę na linii wodnej, to nadal jest widoczna, troszeczkę słabiej, mniej intensywnie, ale nadal rozświetla. Także to by było w sumie wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie. A, jeszcze chciałam powiedzieć co do podkładu. No to to jest krem BB z SPF 50, także może mieć tendencję do takiego rozświetlonego wykończenia, jak to zwykle kremy BB mają w zwyczaju. Po kilku godzinach potrafią się mocniej wyświecić, więc jeżeli faktycznie dążycie do takiego matu, a nie chcecie rezygnować z kremu BB, No to jednak sugerowałabym się mocniej przypudrować właśnie takim pudrem matującym, w szczególności w tych strategicznych miejscach gdzieś na policzkach, tam gdzie wyświecacie się najmocniej w strefie T. I wtedy faktycznie ten mat, tak jak na moim czole, zostanie przedłużony, ale jeżeli tak jak ja połączycie to z satynowymi pudrami, no to możecie spodziewać się mocniejszego błysku. Ale nadal nie świecę się chyba aż tak mocno jak w ostatnich filmach. W ostatnich <laughs> dwóch filmach był dramat. Także to tyle na ten moment. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ściskam bardzo mocno i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa.